Siemaneczko widzowie, dzisiaj jest odcinek z trapowania na Freshsmp. Tutaj będę ja i jako taki, no po prostu y, będzie tak, że z tego konta będę tepał, bo jakby to jest, no na innym telefonie tutaj jestem. Patrzcie, nawet mogę teraz poruszyć się. O, widzicie? Po prostu to jestem ja z innego telefonu i na nim będę tepał, bo u siebie zobaczcie, że mam muta, patrzcie, napiszę, nie wiem, to pięćdziesiąt dni jeszcze muta mam. Bo za dużo spamiłem, mi to nawet nic nie dało. O, na tym koncie to nie mam. I przed nagrywaniem to już, już d- dropnąłem z czterech tepnięć, dwóch netherite'ów i jeszcze, uwaga, uwaga, zdobyłem ten trident Poseidon z drugiego netherite'a. I jeszcze cały, jeszcze dwie części Titana i tam wiecie. W sensie, bo wy nie wiecie tutaj, jakie to są enchanty i tak dalej, bo żadnego odcinka z tego nie było w ogóle. Patrzcie, takie jakieś takie tu o, takie mocne. Takie enchanciki, no tutaj mocno to wszystko, ale to są takie mocne enchanty, wszystko to jest takie mm, powinno się ogarnąć, ale no dobra, no. Więc y, po prostu jak y, będzie ktoś się tepał, to po prostu wtedy wam powiem. No, więc teraz ja po prostu piszę z tego konta drugiego telefonu w sensie. I jak się ktoś będzie tepał, to się widzimy. A widzowie, na razie się w ogóle nikt nie tepa, ale zaraz ktoś się na pewno tepnie. W ogóle wam powiem, że ludzie tutaj są tacy głupi, bo oni robią takie beznadziejne trapy, że po prostu bekę sobie można robić. Więc y, w ogóle to jest moimi dwoma kolegami tutaj na tym innym telefonie, czyli koncie tutaj tak naprawdę. Tepamy i my jesteśmy legendarnymi traperami tutaj, bo to jest po prostu najlepszy trap. Oni zawsze są tacy głupi, bo nie jest na przykład tak na takich serwerach, że wiecie, na przykład stoicie w tym miejscu, na przykład jest klapa, nie? Na przykład, na przykład Ripson, słyszy, nie? Że nie wiem, tepacie w ten blok, przychodzicie, zabudowujecie tutaj górę i na przykład tak w nóżki próbujecie i tak dalej. Nie, to jest właśnie tam, gdzie jak gościu się do ciebie tepnie, to on się tepnie jakby od razu gdzie stoisz, że nie wiem, że na przykład te, tepłeś go teraz, o, i ruszasz się po prostu i on się tepnie na przykład, y, że stoisz tutaj i on się nagle tutaj tepnie. To tak to działa. Ale to są naprawdę tacy głupi. Co oni za trapy robią, to po prostu bekę se robić można. Samą bekę. My jesteśmy te legendarni. Przecież przy borderze trap, na dole kratka z obsydianu, tabliczki albo standy, a na dole wagoniki. Oni nie umieją wyjść z tego trapa, bo to jest takie banalne, żeby z tego trapa wyjść, że oni po prostu nie umieją z tego trapa wyjść, serio. W ogóle jeszcze ciekawe, ile spotkamy cheaterów, bo tutaj dużo całkiem cheaterów jest, no ale oni zawsze bana dostają. No na serio coś w sumie mało tych cheaterów, nie wiem, ale raz było dużo. No, zobaczymy ile cheaterów, ale zaraz się widzimy. Dobra, tepnęła się już pierwsza osoba, widzowie.
Jezu, to Steve'ek. Tyle, naprawdę, ile ja to musiałem pisać. A, Steve'ek, tylko tyle pisania, żeby tylko Steve'ek się tepnął. Naprawdę, to... Mm, dobra, tepamy dalej. Kolejna osoba się to już tepnęła. Proszę, netherite. No Jezu, kolejny Steve'ek, no. Ale wy Steve'y naprawdę... Akurat no, teraz się Steve'y tepają, nie wiem czemu. To, to mocni gracze. Mm, naprawdę już nie wiem. Tepnął się jakiś gościu z nickiem King niby. No kolejny Steve'ek, no trzeci Steve, no co tu się dzieje? O nie. Jak ja spuszczam to w ogóle? Już trzeci Steve się tepnął, ja już po prostu nie wiem. Po prostu nie wiem, co się dzieje. Dobra, widzowie, tepnąłem, ale jeśli to będzie Steve, to ja nie wierzę w to. No, żelazny. Zaczekajcie, bo on skacze. Dostał dripy. Cheater? A, cheater! Cheater! Ej, no co za cheater, nie? No patrzcie, jaki cheater! Pierwszy cheater! Normalnie. Patrzcie go, pierwszy cheater. No patrzcie go, wylał wodę, czekajcie, bo ja tu... A, czekajcie, z drugiego tego tutaj kąta wezmę szybko dripy, poczekajcie. Na razie tak stoję, bo mnie tam bije. No cheater normalnie. Se podlatywał, teraz wylał wodę. Puszczam na niego tu dripy. Jezu, bo on tam jest. Słuchajcie, problemy mam tutaj, no. O Boże, no. Yy, ej, poczekaj, odsuń się, odsuń się, odsuń się. Ja tam do niego skoczę.
Dripy?
O Jezu, bo on mi tutaj zepsuje sytuację. Spuść te dripy, spuść te dripy. Jest! Dost- nie, nie dostał. Czekaj, nie spuszczaj, nie spuszczaj. O Boże, problemy mam. Widzowie, kurde, problemy, wiecie?
Rzucasz?
Nie, nie, nie zrzucaj. Yy, czekaj, czekaj, wezmę wodę szybko. No problemy, widzowie, są. Czekaj, weź się tutaj przepilnuj, czekaj. Muszę tam mu przywalić trochę. Z mojego miecza. Dwa, spuść, spuść. Jeden, dobra, dobra.
Antylogał dostałeś.
No mnie to jakby nie obchodzi. Zabiłem go z miecza, dobra, widzę, zabiłem go z miecza. Ale on tą wodę wylał.
Co tam masz?
Mój kilof na pewno. Dobra, w ogóle widzę tutaj ten przyszedł, tu mi ktoś mi pomógł, bo teraz tamtej nie gram, tak? Ale serio, on musiał wylać tą wodę, no. Czekaj, gdzie tu jest ta woda?
Jak masz masz?
No ale na początku to był cheater, bo sobie podlatywał normalnie.
Nie, on wylał wodę.
Jak on tą wodę wylał?
Nie wiem. Kreatywy chyba wpadł.
Yy, jak ja mam teraz to wziąć?
Czekajcie, widzowie, ogarnę, ogarnę to i zaraz wrócę.
A, a bo ja wiem.
Dobra, tepnął się ktoś. Netherite. Jezu, Steve'ek, nie, dobra. Przed nagrywaniem to serio cztery kile, dwa Steve'ki, dwa netherite'y i taki nowy trident. A teraz same Steve'ki albo jakieś wkurzające typy. Naprawdę, ja... Ja po prostu, widzowie, ja nie wiem, ja nie wiem, nie wiem, dobra. Jeszcze kilka tepnięć, bo ja po prostu już tyle piszę i tyle tepam, że mm, długo zajmuje. Dobra, tepnął się kolejny typek. Oby netherite, proszę netherite. No nie gaj się. No nie tepnął się. Ja pier... To samo, no. Nie, po prostu oni są czasem tacy w ogóle, widzowie, że wysyłają T P A, ktoś ich akceptuje i się po prostu ruszają, albo się nie tepają, tylko wkurzają tak ludzi, naprawdę, no. Mnie to bardzo wkurza, naprawdę, to jest nienormalne, no, oni są głupi. Albo się tepają, albo się nie tepają, bo ja już ich nie rozumiem. No, znowu typek się nie tepnął. To w ogóle jest... A, oni są głupi, naprawdę. Tepnąłem kolejnego, pewnie się nie tepnie, typek. A, na niewidce jest. No, zdech. Niewidka. No, niewidka, kurde. No, niewidka nad butelka, obsydian, tu jeden kryształ, serce. No, niewidka. Ale w ogóle ja nie widziałam w ogóle bąbelków, że on był na niewidce, więc w sumie trochę takie... Takie X D widzowie. Bo ja serio nie widziałam bąbelków, że to była niewidka. To zrobimy tak, perła tak. To i to wywalimy. A serce chyba mogę dodać sobie. O, nie mamy trzydziestu, spoko. No. Moje drugie konto, patrzcie. No. Nawet mogę tak, o, dwoma palcami sobie ruszam. No. Tepamy jeszcze chwilkę. Dobra, kolejna osóbka. Oby się tepnął. No jak się nie tepnie. No nie tepnął się, co za debil, dobra. Dobra, ten gościu tepnął się jeszcze raz. Uwaga, proszę, netherite. Ja pierdolę, Steve. Ale Jester. Nie no, widzowie, ja po prostu... Przed odcinkiem to było dwóch netherite'ów i było mega. No a tak, to same Steve'y, jeden wkurzony, wkurzający gość, chyba też cheater. Więc nie wiem, czy to miało sens w ogóle. No, jeszcze chwilę spróbuję popisać. Zaakceptowałem kolejną osobę. No ej!
No nie wierzę. To był gościu z rangą King. A miał tylko jedną rybę przepaloną. Nie, widzowie, to tepanie dzisiaj to w ogóle cholernie idzie. Ale serio, przed odcinkiem to było dwóch netherite'owych, serio wam mówię. Przecież pa-, y, patrzcie, nawet jeśli moi koledzy teraz to oglądają, zobaczcie, nawet, zobaczcie, normalnie ten trident mi dropnął z nich, z jednego. Naprawdę. Dobra, widzę jeszcze, chociaż jedno te, już jednego Steve'a jeszcze tepnę, bo ile ten odcinek trwa?
Daj trident.
Już niech chociaż dziesięć minut trwa, więc y, y, ten, y, no, czekaj.
Daj trident, z czego podtrzymasz.
Jeszcze, no, chociaż niech jedno tepnięcie będzie, bo naprawdę same Steve'y widzę, serio. Dobra, widzowie, ostatnie tepnięcie, bo tepłem się nie tepnie chyba. No nie, Steve'ek, dobra, nie, dobra, kończę to. Kończymy ten odcinek, po prostu same Steve'y, jeden wkurzający gościu po prostu był, to po prostu nie miało sensu, ale kolejny, dobra. A widzę, kolejny, kolejny odcinek będzie już na pewno lepszy. Po prostu ja tutaj po prostu nagrywałem, w sensie tepałem na początku sobie czterech ludzi, dwóch Steve'ów i dwóch Netherite'ów, jeszcze ten Trident i no. No i to tyle. A jakby teraz były same Steve, ale kolejny odcinek może nad z kolegami mi się uda nagrać. Bo teraz na przykład nie było, więc nie wiem. Ale kolejny odcinek będzie lepszy, więc widzimy się w kolejnym odcinku. Neura!